W dzisiejszym filmie porozmawiamy o niezwykle ciekawym i często zadawanym pytaniu. Czy ryby śpią, a jeśli tak, to jak to robią? Ryby żyją w zupełnie innym środowisku niż my, więc ich sen wygląda zupełnie inaczej niż sen ssaków czy ptaków. Dzisiaj dowiemy się, jak odpoczywają ryby, czy zamykają oczy, jakie są ich fazy snu oraz czy w ogóle można nazwać to snem w ludzkim rozumieniu. Na pytanie, czy ryby naprawdę śpią, odpowiedź brzmi tak, ale w inny sposób niż ludzie i inne zwierzęta lądowe. Ryby nie mają powiek, więc nie mogą zamknąć oczu jak my. Ich sen bardziej przypomina stan odpoczynku i spowolnienia aktywności życiowych niż tradycyjny sen. W czasie snu ryby często przestają się poruszać lub wykonują jedynie minimalne ruchy, by utrzymać swoją pozycję w wodzie. Naukowcy przez lata badali zachowanie ryb i doszli do wniosku, że wiele gatunków przechodzi w stan spoczynku, w którym ich aktywność mózgowa oraz metaboliczna jest znacznie zmniejszona. To pozwala im na regenerację, ale nie jest to sen w klasycznym rozumieniu, jak u ssaków czy ptaków, które przechodzą przez różne fazy snu, w tym sen R E M. Jak wygląda więc sen u ryb? Sen ryb można rozpoznać po kilku charakterystycznych cechach. Zmniejszona aktywność ruchowa. Wiele ryb staje się niemal nieruchomych, delikatnie unosząc się w wodzie. Zmniejszona reakcja na bodźce. Ryby śpiące reagują wolniej na otoczenie, ale wciąż pozostają czujne na potencjalne zagrożenia. Zmiany w ułożeniu ciała. Niektóre gatunki osiadają na dnie, inne unoszą się tuż przy powierzchni lub chowają się w skałach i koralach. Niektóre gatunki, takie jak rekiny, które muszą stale się poruszać, by przepychać wodę przez skrzela, wchodzą w półsen, gdzie jedna część mózgu odpoczywa, a druga wciąż jest aktywna, pozwalając im na ruch. Czy wszystkie ryby śpią tak samo? Nie. Sen ryb jest różnorodny i zależy od gatunku oraz środowiska, w jakim żyją. Przyjrzyjmy się kilku ciekawym przykładom. Ryby raf koralowych często chowają się w szczelinach i skałach, gdzie mogą bezpiecznie odpocząć. Niektóre z nich, jak papugoryby, wydzielają specjalną śluzową osłonkę wokół swojego ciała, aby ochronić się przed drapieżnikami w czasie snu. Rekiny i tuńczyki muszą stale pływać, by móc oddychać. U tych gatunków sen przypomina bardziej tryb czuwania. Jedna część mózgu odpoczywa, a druga kontroluje pływanie i oddychanie. Ryby denne. Niektóre ryby, jak sumy czy węgorze, osiadają na dnie zbiorników wodnych, gdzie odpoczywają niemal nieruchomo, unikając w ten sposób drapieżników. Ryby słodkowodne, na przykład karpie i szczupaki, często chowają się wśród roślinności wodnej, gdzie pozostają w bezruchu przez dłuższy czas. A czy ryby mogą mieć sny? To bardzo ciekawe pytanie. U ssaków i ptaków podczas snu R E M dochodzi do aktywności mózgu związanej z marzeniami sennymi. U ryb nie wykryto jeszcze takiej fazy snu, więc naukowcy uważają, że ryby raczej nie śnią w sposób, w jaki robią to ludzie. Jednak pewne badania wskazują, że niektóre gatunki ryb mogą przejawiać oznaki przetwarzania informacji podczas odpoczynku. Dlaczego ryby potrzebują snu? Sen pełni kluczową rolę w funkcjonowaniu organizmów i u ryb nie jest inaczej. Choć nie śpią tak jak my, odpoczynek jest im potrzebny do regeneracji organizmu, przetwarzania bodźców czy zmniejszenia stresu. Ryby rzeczywiście śpią, ale robią to inaczej niż ludzie i inne zwierzęta lądowe. Ich sen polega głównie na zmniejszeniu aktywności, oszczędzaniu energii i regeneracji organizmu. Niektóre ryby odpoczywają w ukryciu, inne w półśnie pływają, a jeszcze inne osiadają na dnie.